Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Jarosław Jabłoński i dzisiaj w programie z cyklu Sevroll w sieci zaprezentuję Państwu oryginalny system Compact marki Sevroll. W całej masie produktów dostępnych na rynku szukamy produktów unikatowych, które spełnią nasze indywidualne wymagania i sprawią, że nasze meble będą wyjątkowe. Cel, jaki został postawiony przed naszymi inżynierami, to stworzyć system przesuwny, który będziemy mogli wykorzystać do wysokich, jak i niskich zabudów, takich jak szafy, szafki czy też komody, które następnie będą zdobić nasze pokoje, łazienki, kuchnie, czyli niemal wszystkie pomieszczenia naszych domów, mieszkań oraz biur. Projektanci, architekci oraz stolarze będą mogli stworzyć spójny obraz wszystkich pomieszczeń przy wykorzystaniu jednego systemu w wielu meblach. Co świadczy o unikatowości tego systemu? Jest on wygodny w użytkowaniu, a dzięki użytym maskownicom zarówno tor górny, jak i tor dolny są niewidoczne, co podnosi efekt wizualny mebla. Użyte samodomykacze, które są ukryte w torze, powodują ciche i precyzyjne zamykanie drzwi. I nie sposób również nie wspomnieć o bezpieczeństwie, które nam gwarantują, na przykład chroniąc palce naszych dzieci przed przypadkowym przytrzaśnięciem. Sercem naszego systemu Compact są jego wózki, które na co dzień niewidoczne pełnią bardzo ważną funkcję i po raz kolejny bezpieczeństwo zapewnia nam pięcioletnia gwarancja na systemy jezdne. Natomiast stolarze stosujący ten system docenią prostotę montażu wózków, pod które nie trzeba frezować płyty, a szczotki zamontowane przy wózku dbają o czystość torów. Jeżeli zainteresował Cię system Compact marki Sevroll, to więcej szczegółów znajdziesz w linku pod filmem. O walorach i możliwościach systemu Compact mógłbym napisać poemat, ale najlepiej zastosuj go w swoich meblach i przekonaj się na własnej skórze, że dokonałeś dobrego wyboru. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału na portalu YouTube oraz obserwowaniu nas na Facebooku. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach cyklu Sevroll w sieci. Cześć!